No siema, Kamilu.
Siema, siema.
Zobaczcie, co my tutaj mamy. Korzystając z tak pięknej pogody, jesteśmy tutaj przed sklepem ROCKWORLD, wzięliśmy dla Was trzy wędki. Grzegorz poprosił o dwie wędki Shimano. Jakie modele?
TX-4 i TX-5.
A jakiej długości?
12-funtowe, czyli 3,60.
12-fitowe.
Tak.
12-fitowe. A Bartek poprosił, żeby te same wędki porównać jeszcze z trzecią wędką, Sportex. Jaką?
Competition.
Competition.
Tak.
Jakie mamy krzywe ugięcia tutaj tych wędek?
To są wszystkie te wędki to są 3,25, czyli taka wędka uniwersalna i przyjemność z holu i zapas mocy, żeby nią rzucić.
Ok, super. No to zaraz pokazujemy, jak te wędki pracują, jak się uginają i powiemy Wam, jakie zauważamy różnice. Czyli mamy wędki z przedziału od 680,
80 do 780 TX5.
czyli Sportex mamy w okolicach 700, 680.
680, TX4 705 czy 709 i TX5 780.
Ok, to jest TX5, nie TX5S. Nie mylcie to z wędką, która jeszcze do nas nie dotarła.
Tak, to jest jeszcze ta stara wersja.
Ok, no to co, zaczynamy, nie?
Tak.
To weźmiemy sobie może najpierw TX4.
Dobra, to zaczynamy od TX4.
Dawaj.
Wszystkie te wędki już mają przelotki 50, więc jest to też wędka rzutowa. Tak jak już wspominaliśmy, chłopaki szukają wędek bardzo uniwersalnych, którymi będą mogli i mieć uciechę z holu, ale także rzucić.
Dobra.
Dobra.
Ok, lecimy. TX4, tak? Przelotka antysplątaniowa.
Tak, zaczynamy od TX4.
Lecimy.
Tak jak możecie zauważyć, bardziej akcja szczytowa.
Tak, no dopiero gnie się za spigotem, nie?
Tak, tak.
Czyli 3,25
TX4.
TX4. Tak pracuje. Lecimy teraz z TX5. Delikatnie inny blank. W sensie wizualnym. Tu jest oplot taki, bardziej taka faktura. Gdyby kogoś to interesowało, ale tak, przelotka antysplątaniowa, tak samo.
Wydaje mi się bardzo, bardzo podobna praca do TX4.
Troszkę bym powiedział, że delikatnie może mniej sztywniejsza.
Sztywniejsza. Mniejsza?
Ja bym powiedział.
Wydaje mi się wydaje akurat, że jest sztywniejsza.
Okej.
Nie wiem, czy może takie z tej strony jest odczucie. Nie wiem, jak ty to widzisz z drugiej strony.
Dobra, to spróbujmy jeszcze raz, pokaż mi TX.
Może złapiemy obydwie.
O, no właśnie, dobra. Ja będę raz za jedną, raz za drugą ciągnął.
Tak. Czyli jeszcze raz.
No, TX5.
TX5.
Widzimy, jak się gnie.
TX-4. No dobra, TX-4 jest większe.
Tak, jest większa, jest.
TX-4 jest większe, ok.
No i na pewno wykończenie dolnika też jest inne. Tu mamy pełny shrink, czyli taka gąbka, tu jest taka bardziej skórzana, można powiedzieć.
Tak. Tak, to już jest bardziej dopracowany ten dolnik, bardzo przyjemnie się go chwyta. Bardzo ładnie wygląda. No to jest te kilkadziesiąt złotych różnicy, chociażby w takich detalach, nie?
Tak, jeśli chodzi o grubość blanka, to jest taka sama, więc tu jest bez różnicy. Możemy jeszcze zauważyć, że są to dwunastki, ale jest całkiem inny rozstaw przelotek.
Tak, tu w TX5, to jest, przepraszam, w TX4 przelotka jest wcześniej, tu jest wyżej, więc no na pewno z tej wędki możemy domyślać się, że będzie lepszy osiąg, nie?
Czyli też to wpływa na pracę. To jest TX4. Tak, tak.
Rzutowy.
Jednak TX5 to jest taki kij stworzony właśnie pod rzuty.
Mhm.
Dobra, to przechodzimy teraz do Sportexa.
Do Sportexa.
Również 3,25, 12. No i tu wydaje mi się, że to jest najsztywniejszy kij z tych wszystkich trzech.
Tak, czyli Bartek, Grzesiek, jeżeli zależy Wam bardziej na rzucie, to ewidentnie Sportex ma bardzo, bardziej sztywną pracę, co może wpłynąć na dystans, jaki będziemy osiągać przy rzucie, niż Shimano TX-4 i TX-5. Jeszcze może weź TX-5 razem z tym Sportexem do jednej na raz i to będzie bardziej obrazowe. Czyli mamy tak, Sportex i TX-5. Przyjemność z holu w TX-5 będzie
Na pewno o wiele, wiele lepsza. No też jeszcze możemy wspomnieć.
to tyle. A jeżeli jeszcze chodzi o wizualnie, to Sportex ma tutaj taką praktycznie jak blank, tak?
Tak, tylko ostatnie takie jakieś 20 cm wykończone pianką.
Tylko końcówka jest ze shrinku jakiegoś takiego. Mhm. No tak jest też bardzo ładna. No, niemniej, jeżeli miałbym oceniać pod względem wizualnym, to TX-5 jest najładniejsza. Ten dolnik ze skóry jest naprawdę bardzo, bardzo miły, gdy się trzyma wędkę, więc no to jest te kilkadziesiąt złotych raptem różnicy. Jednak TX-5 wydaje się być chyba najbardziej uniwersalna.
Tak, no to już teraz zależy od chłopaków, czego naprawdę potrzebują.
Jaki mają budżet też, nie?
Z tego co wiem, no to budżet mają właśnie w granicach tych wszystkich trzech wędek, ale to zależy teraz od nich, czy chcą bardziej taki większy kij, czy właśnie TX. Wydaje mi się taka najbardziej uniwersalna to jest ta TX5, więc do której możemy zapiąć nawet PV-kę i sobie swobodnie rzucać i osiągać dobre odległości, ale przy holu również będziemy mieć z tego frajdę. Jeśli szukają takiej naprawdę wędki rzutowej, Sportex, no i tak.
Rzutowej, to Sportex. Tylko że no, kiedy będą może troszkę mniejsze ryby to nie będą na pewno sprawiały takiej przyjemności z holu.
No i
Natomiast odwrotnością jest TX4, która jest miękka.
tak. Wydaje mi się, pod sam rzut, bez jakiejś tam PV-ki, rewelacja, bo też osiągniemy bardzo dobre odległości, ale najwięcej da nam frajdy właśnie z holu.
Dobra.
Więc
Wasza decyzja teraz.